Witam Was serdecznie w kolejnej części kursu, w której nauczymy się określać, jaką figurą jest dany przekrój prostopadłościanu płaszczyzną. Na początku przypomnijmy sobie w ogóle, że płaszczyznę w przestrzeni jednoznacznie wyznaczają trzy punkty, podobnie jak na płaszczyźnie prosta jest jednoznacznie wyznaczona przez dwa punkty. Zatem jeżeli na maturze mielibyśmy zadanie z przekrojem prostopadłościanu, to ta płaszczyzna, którą będziemy kroili nasz prostopadłościan, żeby otrzymać jakiś przekrój, musi być jednoznacznie wyznaczona przez trzy punkty. Czyli mogą dać nam trzy punkty w prostopadłościanie, które wyznaczą taką płaszczyznę, ale równie dobrze mogą dać nam jakiś odcinek w prostopadłościanie, przekątną ściany, jakąś krawędź i dodatkowo jeszcze jakiś punkt, i ta sytuacja jest równoważna sytuacji z trzema punktami. Każdy odcinek bowiem kończy się dwoma punktami, czyli jeżeli mamy odcinek, to tak naprawdę mamy co najmniej trzy punkty, które należą do danej płaszczyzny i możemy je wykorzystać do stworzenia takiej płaszczyzny. Nawet wypadałoby, mając trzy punkty, każde dwa z nich połączyć odcinkiem. Jeżeli tak się szczęśliwie zdarzy, jak w tym przypadku, że wszystkie trzy odcinki leżą na ścianach bądź krawędziach naszego prostopadłościanu, to ograniczają one już przekrój prostopadłościanu tą płaszczyzną. Czyli gdybym tutaj sobie zakolorował ten trójkąt, no to byśmy wyraźnie zobaczyli, że to jest przekrój prostopadłościanu płaszczyzną przechodzącą przez te trzy punkty. No i do takiego zadania moglibyśmy mieć różne polecenia, oprócz znalezienia tego przekroju. Na przykład takie najbardziej narzucające się to policzyć pole otrzymanego przekroju. W tym przypadku mamy trójkąt. Widzimy, że nie będzie to trójkąt równoboczny, ale będzie to trójkąt równoramienny. Te odcinki są równej długości, ponieważ w podstawie mamy kwadrat o boku sześć. Czyli możemy sobie zaznaczyć, że ten odcinek i ten odcinek są równej długości. Możemy ponadto policzyć długość podstawy naszego trójkąta, długość tego odcinka, ponieważ mamy kwadrat o boku sześć, to przekątna tego kwadratu to będzie sześć pierwiastków z dwóch. No i moglibyśmy jeszcze obliczyć wysokość opuszczoną z tego wierzchołka na podstawę naszego trójkąta. Wysokość trafi dokładnie w środek, ponieważ to jest trójkąt równoramienny. Zaznaczmy sobie, że tutaj mamy kąt prosty. No i teraz, żeby policzyć pole tego trójkąta, to musimy policzyć po prostu długość tej wysokości, może nazwijmy sobie ją literką H. Żeby ją policzyć, to możemy skorzystać na przykład z tego trójkąta prostokątnego, w którym wiemy, że ten odcinek to jest połowa całej przekątnej. Cała przekątna to jest sześć pierwiastków z dwóch, to ten odcineczek tutaj to będą trzy pierwiastki z dwóch. Także jedną przyprostokątną w tym trójkącie prostokątnym już mamy. Jakbyśmy policzyli przeciwprostokątną, to mielibyśmy dwa odcinki w trójkącie prostokątnym i h policzymy.
Żeby policzyć ten odcinek, to również możemy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa, na przykład dla takiego trójkąta prostokątnego. Tutaj mamy długość osiem, tu mamy długość taką samą jak tu, czyli sześć. To z twierdzenia Pitagorasa łatwo policzyć, że przeciwprostokątna w tym trójkącie prostokątnym będzie miała długość dziesięć. No i gdy mamy już te dwa boki, no to wysokość h bez trudu również z Pitagorasa byśmy policzyli, mając wysokość i podstawę, pole trójkąta już policzymy. Także w taki sposób łatwo można rozpracować sobie taki przekrój, po prostu szukając trójkątów prostokątnych. To jest kluczowa sprawa w zadaniach ze stereometrii. Zawsze szukamy trójkątów prostokątnych i albo twierdzeniem Pitagorasa, albo funkcjami trygonometrycznymi, albo czasem też podobieństwem trójkątów. Takie trójkąciki się rozpracowuje. Także tak może wyglądać zadanie obliczeniowe z przekrojem prostopadłościanu. A teraz jeszcze poćwiczymy to, co w tej części jest najistotniejsze, czyli wyznaczanie figur, które są przekrojami prostopadłościanu płaszczyzną. Oto nasz kolejny przykład. Mamy trzy punkty, no to spróbujmy wyznaczyć przekrój prostopadłościanu płaszczyzną przechodzącą przez te trzy punkty. Zaczynamy standardowo od połączenia punktów. Widzimy, że tu otrzymaliśmy fajnie odcinek leżący na ściance. Tutaj także otrzymujemy niezłą sytuację, odcinek leżący na krawędzi. Po połączeniu tych dwóch punktów otrzymujemy nieco gorszą sytuację, bo otrzymujemy odcinek wewnątrz bryły. Czyli jakbym teraz zakolorował nasz trójkącik niebieski, to to nie będzie pełny przekrój poprzeczny. Musimy się wydostać jakoś na ścianki boczne. W tym celu możemy zastosować na przykład taką sztuczkę, że mając ten odcinek, który leży wewnątrz, możemy na przykład sobie zaznaczyć jego środek. To jest niewątpliwie punkt, który należy do płaszczyzny wyznaczonej przez te trzy punkty. Skoro tak, to do tej płaszczyzny również musi należeć cała prosta przechodząca przez ten punkt i przez ten. No to narysujmy taką prostą. Ona trafi nam tutaj w ten wierzchołek, czyli ten punkt również musi należeć do tej płaszczyzny. Dlaczego ona tutaj trafiła? Ponieważ to jest środek całego prostopadłościanu. Zaznaczyliśmy sobie środek całej długiej przekątnej, więc tutaj startując z tego wierzchołka, przechodząc przez ten środek, musimy trafić w kolejny wierzchołek, tworząc tutaj kolejną przekątną naszego prostopadłościanu. Skoro mamy ten punkt należący do naszej płaszczyzny, no to znowu możemy połączyć punkty należące do tej płaszczyzny, czyli ten z tym oraz ten z tym. No i w ten sposób wydostaliśmy się już na zewnątrz. Ten odcinek leży na ściance bocznej, ten leży na krawędzi, czyli mamy cały przekrój tego prostopadłościanu. W tym przypadku to byłby prostokąt, czyli jeszcze prościej niż mieliśmy w przypadku poprzednim, chociaż wyznaczyć ten przekrój było trudniej, ponieważ na początku ta jed-, ten jeden z odcinków, który narysowaliśmy, był wewnątrz bryły.
No ale stosując tą sztuczkę, o której Wam powiedziałem, biorąc sobie dowolny punkt należący do dowolnego odcinka, który już mamy i prowadząc prostą przez dowolne dwa punkty należące do tej płaszczyzny, otrzymujemy prostą należącą do tej płaszczyzny. I jak przetnie się z jakimś wierzchołkiem, no to wtedy wiemy, że ten wierzchołek również należy do tej płaszczyzny. Także tak można sobie radzić w takich trudniejszych sytuacjach. Spójrzmy teraz na kolejne przykłady. Tutaj mamy takie punkty definiujące naszą płaszczyznę. Zaczynamy standardowo od połączenia tych punktów, które mamy. Tu jest nieźle, bo otrzymaliśmy przekątną podstawy, odcinek w ściance naszego prostopadłościanu. Tu też jest nieźle, bo otrzymaliśmy krawędź naszego prostopadłościanu, a tu znowu jest kiepsko, ponieważ otrzymaliśmy przekątną. No to my już w tym momencie powinniśmy widzieć, że jeżeli ten fragment naszego przekroju właśnie jest częścią naszego przekroju, no to dalsza część będzie tutaj. I to moglibyśmy wyprowadzić, udowodnić tak samo jak w przykładzie poprzednim. Zaznaczyć sobie środek naszej przekątnej, połączyć środek z tym wierzchołkiem, polecieć dalej z tą prostą, która należy do naszego przekroju, trafi w ten wierzchołek, mamy kolejny punkt należący do przekroju, to łączymy go z już istniejącymi punktami, o, w ten sposób i otrzymujemy pełny przekrój. Moglibyśmy teraz dokolorować do końca tę naszą płaszczyznę i mamy pełny przekrój wyznaczony przez te trzy punkty. Także to znowu taka trudniejsza sytuacja, ale w taki sposób z tą sztuczką radzimy sobie również bez problemu. No i tutaj na deser mamy jeszcze taki łatwy przypadek. Trzy punkty leżące na krawędziach. Jak połączymy te dwa punkty, to otrzymamy odcinek na ściance. Te dwa punkty również na ściance odcinek i te dwa punkty także na ściance odcinek. Tu otrzymaliśmy jako przekrój y, trójkąt, który nam odcina tak jakby narożnik naszego prostopadłościanu. Pewien ostrosłup tu został wycięty. Spróbujmy teraz zrobić podobne zadanie, takie, które mogłoby się pojawić na maturze obliczeniowe z sześcianem. Sześcian to też jest prostopadłościan i bardzo podobnie jak w przykładzie poprzednim zaznaczyłem tutaj trzy punkty na środkach krawędzi tego naszego sześcianu i spróbujemy na początek wyznaczyć przekrój sześcianu płaszczyzną przechodzącą przez te trzy punkty. To będzie zadanie łatwe. Zrobimy to tak samo jak w przykładzie poprzednim z prostopadłościanem. To jest nasz przekrój. Możemy go sobie nawet tutaj zakolorować i widzimy, że ten przekrój odcina nam z sześcianu taki ładny narożnik. No i polecenie do tego zadania obliczeniowe mogłoby być takie, żeby policzyć objętość większej bryły powstałej w wyniku przecięcia sześcianu tą płaszczyzną.
Widzimy, że większa bryła to sześcian bez tego odciętego narożnika. Żeby policzyć objętość tak otrzymałej bryły, to chyba najłatwiej byłoby policzyć objętość całego sześcianu, objętość tego ostrosłupa, który tu odcięliśmy, i potem odjąć od objętości całego sześcianu objętość tego ostrosłupa. No to spróbujmy na sam koniec wykonać takie zadanie obliczeniowe. Napiszmy sobie, że V sześcianu to się równa, bardzo prosta sprawa, cztery do potęgi trzeciej, czyli to będzie sześćdziesiąt cztery. Teraz musimy jeszcze obliczyć objętość tego ostrosłupa. Żeby to zrobić, to na pewno będziemy mogli na początek policzyć długości wszystkich krawędzi tego ostrosłupa. Bardzo łatwa sprawa jest z tymi odcinkami, które są oznaczone tymi dwiema kreseczkami, ponieważ to są połowy krawędzi naszego sześcianu. Cała krawędź ma długość cztery, czyli te odcinki, te krawędzie naszego ostrosłupa wszystkie mają długość dwa. Bardzo łatwa sprawa. Może nieco trudniej będzie policzyć długości tych niebieskich krawędzi, ale nie dużo trudniej. Gdybyśmy sobie narysowali przekątną ściany naszego sześcianu, to ta przekątna oczywiście będzie miała długość cztery pierwiastki z dwóch, bo to jest przekątna kwadratu o boku długości cztery. Tu cztery, tu cztery, czy chociażby z Pitagorasa możemy wyliczyć, że ta przeciwprostokątna w takim trójkącie prostokątnym ma długość cztery pierwiastki z dwóch. Skoro tak, to ten odcinek będzie dwa razy krótszy, ponieważ łączy środki boków naszego trójkąta prostokątnego z podobieństwa trójkątów, na przykład tego trójkąta i tego trójkąta. Widzimy, że ponieważ ten trójkąt jest dwa razy mniejszy od tego trójkąta, to podstawa będzie dwa razy mniejsza od tej. Czyli skoro tu cztery pierwiastki z dwóch, to ten niebieski odcinek będzie miał długość dwa pierwiastki z dwóch. Podzieliliśmy tę liczbę na dwa. No i wszystkie pozostałe odcinki tak samo. Tu także dwa pierwiastki z dwóch i tu także dwa pierwiastki z dwóch. Sześcian jest taki ładny, symetryczny, także wszędzie otrzymujemy to samo. Czyli w zasadzie już wszystko wiemy o tym naszym ostrosłupie. Możemy sobie wykonać dla niego rysunek poglądowy. Narysujmy sobie ten nasz ostrosłup. W podstawie mamy trójkąt równoboczny. Wysokości w trójkącie równobocznym przecinają się w jednym punkcie i ponadto dzielą się w stosunku dwa do jednego. To jest bardzo ważna informacja, z której za chwilę skorzystamy. Podpiszmy sobie jeszcze dane na tym naszym rysunku. Wiemy, że krawędzie boczne mają długość dwa. Tutaj dwa, tutaj dwa i ta z tyłu także dwa. Krawędź podstawy, tak jak policzyliśmy, ma długość dwa pierwiastki z dwóch. I tak samo tam z tyłu dwa pierwiastki z dwóch i tutaj również mamy dwa pierwiastki z dwóch.
Skoro tak, to możemy na pewno policzyć pole podstawy tego ostrosłupa, będzie nam potrzebne do objętości i potem jeszcze będziemy musieli obliczyć wysokość h duże całego ostrosłupa. Żeby policzyć tą wysokość h duże, to będziemy mogli skorzystać z jakiegoś trójkąta prostokątnego, na przykład z takiego trójkąta prostokątnego. Wysokości h nie znamy, ale przeciwprostokątną długości dwa mamy i ten odcinek możemy dosyć łatwo wyliczyć, licząc wysokość w trójkącie równobocznym o boku dwa pierwiastki z dwóch. Wykonam jeszcze jeden rysunek poglądowy do tego zadania. Narysujemy sobie trójkąt równoboczny. To będzie ten nasz trójkąt o boku dwa pierwiastki z dwóch. Narysujemy wszystkie trzy wysokości tego trójkąta równobocznego i jeszcze raz podkreślę tę ważną rzecz, przypomnijmy ją sobie, ona zasługuje na powtórzenie, że wysokości w trójkącie równobocznym przecinają się w stosunku dwa do jednego. Czyli jeżeli teraz policzymy sobie taką wysokość, może nazwijmy ją cały ten odcinek literką H, to ta wysokość H jest równa ze wzoru na wysokość trójkąta równobocznego a pierwiastki z trzech na dwa, nasze a jest równe dwa pierwiastki z dwóch, czyli razy pierwiastek z trzech jeszcze na dwa, dwójki się skracają, zostaje pierwiastek z sześciu. Czyli moglibyśmy sobie tę naszą wysokość, każdą z nich, bo one wszystkie są identyczne na tym rysunku, rozbić na dwa odcinki. Na ten odcinek i na ten odcinek. Nas bardziej interesuje ten odcinek, ponieważ on występuje tutaj, w tym trójkącie prostokątnym. To jest ten odcinek tutaj, czyli oznaczmy go sobie literką X, ten może sobie oznaczmy literką Y i możemy napisać, że X to się równa dwie trzecie całej wysokości, czyli dwie trzecie razy pierwiastek z sześciu, a Y moglibyśmy napisać, że jest równe jednej trzeciej całej wysokości, czyli jedna trzecia razy pierwiastek z sześciu. No i teraz, gdy mamy już obliczonego naszego x, czyli ten odcinek, to z twierdzenia Pitagorasa możemy policzyć wysokość h. Może wyrysujmy sobie jeszcze na oddzielnym rysunku ten nasz trójkąt prostokątny z naszą wysokością h. Tutaj mamy odcinek x, to jest ten odcinek. Wyliczyliśmy, że to jest dwa pierwiastki z sześciu przez trzy. Przeciwprostokątna jest równa dwa. No i możemy teraz z twierdzenia Pitagorasa napisać, że przyprostokątna h podniesiona do kwadratu to się równa przeciwprostokątna do kwadratu, czyli cztery, minus kwadrat tej przyprostokątnej, czyli cztery razy sześć podzielić na dziewięć. To się równa, będę kontynuował rachunki już w tej linijce, wyliczymy, ile jest równe h kwadrat. cztery minus szóstkę z dziewiątką skracamy, trzy, tutaj dwa, wychodzi osiem trzecich. Sprowadzamy liczby do wspólnego mianownika, dwanaście trzecich minus osiem trzecich to się równa cztery trzecie.
Czyli możemy napisać, że h to się równa pierwiastek z tej liczby, czyli dwa podzielić na pierwiastek z trzech, czyli usuwając niewymierność z mianownika dwa pierwiastki z trzech przez trzy. No i gdy mamy już wyliczoną wysokość, to objętość naszego ostrosłupa liczymy bez trudu. Napiszmy sobie, że V ostrosłupa to się równa jedna trzecia razy pole podstawy. W podstawie mamy trójkąt równoboczny o boku dwa pierwiastki z dwóch, czyli a kwadrat, czyli ta liczba dwa pierwiastki z dwóch do kwadratu razy jeszcze pierwiastek z trzech i dzielone przez cztery, no i jeszcze razy wysokość h, czyli dwa pierwiastki z trzech przez trzy. Widzimy, że dużo rzeczy nam się tutaj uprości. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to jest trzy, czyli możemy sobie skrócić z tą trójką z mianownika. Tak samo tutaj pierwiastek z dwóch do kwadratu to będzie dwa, razy dwa to cztery, czyli pierwiastek z dwóch, tą dwójkę i czwórkę możemy sobie skrócić. No i w liczniku nam zostanie dwa do kwadratu to jest cztery, a w mianowniku zostanie trzy, czyli zostaje po prostu cztery trzecie. Czyli tyle jest równa objętość naszego ostrosłupa. Tu mieliśmy obliczoną objętość sześcianu, czyli gdybyśmy chcieli obliczyć objętość bryły, która powstała z sześcianu poprzez odcięcie tego narożnika, no to napisalibyśmy, że nasza szukana objętość to jest objętość sześcianu, czyli sześćdziesiąt cztery minus objętość tego ostrosłupa, czyli minus cztery trzecie. No i to wychodzi sześćdziesiąt dwa i jeszcze dwie trzecie. Odejmujemy jedną i jeszcze jedną trzecią. No to wynik byłby taki. Na koniec zrobiliśmy sobie takie nieco trudniejsze może zadanie, ale główna idea z tej wytycznej C K E jest taka, żebyśmy umieli rozpoznawać te przekroje prostopadłościanów przeciętych płaszczyzną. No i mam nadzieję, że na tych przykładach sobie przećwiczyliśmy, jak szukać takich przekrojów i już będziecie umieli to robić. Także dziękuję wa-, bardzo Wam za uwagę w tym odcinku, życzę owocnej nauki i pozdrawiam serdecznie.